Siemaneczko, z tej strony Galku, to jest public test build PTB, zmiany w doktorku, zmiany w ruinie i coś jeszcze tylko wypadło mi z głowy. A i Gatekeeper Emblem. Ok, tu widzimy, że killer używa Corrupt Intervention i to jest Nurska. Boże. Dlaczego? To jest trzecia gra, którą gram na PTB. I dalej nie gram na doktorka. Najpierw to była Nurska z Iridescent Hatchetami. Drugi to był na szpitalu cichy dzwonek w Raid, który używał Mori, ale nie był w stanie kogo złapać, bo był słaby. Co jeszcze z takich rzeczy? Okej, wszystkie geny po tej stronie są odcięte. Okej. Okej, zlagowało mi grę przez to. Ciekawie. A jak coś, pozmieniałem opcję grafiki na OBS-ie i powiedzcie mi. Okej, czyli ta ma to, że jak podnosi typa, to. Okej, dobrze wiedzieć. Zmieniłem ustawienie grafiki, powiedzcie mi, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Więc dajcie mi znać w komentarzach, czy na Discordzie moim, czy gdzieś. Bo muszę to wiedzieć. Przyda mi się taka informacja. Dobra, a teraz o samych zmianach. Doktor. Nie grałem na niego, ale wydaje mi się to interesująca zmiana. Czy na lepsze? Raczej tak. Ale to się zobaczy. Podoba mi się to, że... Znaczy podoba. Wreszcie zrobili drugi czerwony addon, żeby pasowało. Iridescent Queen. Które ma śmieszne zastosowanie. Nie będę teraz wszystkiego tłumaczyć, czy wszystkiego mówić, bo po pierwsze to się może zmienić. Po drugie z pamięci nie powiem zbyt dokładnie, a nie chcę nic niedokładnego przerzucać. Jak już, to podrzucę linka do tych, do patchnotów w opisie. Tylko nie wiem, czy są polskie patchnoty jeszcze. Na pewno wiem, że są angielskie, które czytałem już. Ale czy są polskie, nie wiem. A propos samej ruinki, znacie moje zdanie. Inaczej. W teorii nie byłbym przeciwny, żeby normalna ruina istniała. W praktyce devsi dali jasny do zrozumienia przekaz. Ruina w jej statystykach jest w ponad 80% gier na czerwonych rangach. Ponad 80%. I 45% we wszystkich grach. Więc to jest za dużo. Naprawdę. Nie dość, że Ruina jest nie tylko wkurzająca do grania przeciwko, która jeszcze bardziej znęca się nad słabymi graczami niż nad dobrymi.
A to tym bardziej to już po prostu Ruina, która w teorii ma pomagać utrzymać, no, żeby dobrze, żeby mieć czas na granie z lepszymi surwami, to działa odwrotnie. Pomaga ci na słabych surwów. Zwłaszcza, że na 20 rangach, wiem, bo mówię, mam drugie konto, na którym gram z kumplem, bo nie chcę go forsować do czerwonych rang, bo to nie ma sensu. To tam ludzie, killerzy biegają z ruiną. I powiedzcie teraz komuś, kto ma 10 godzin, 20 w DBD, to to jest ruina. Good luck with that. Powodzenia, naprawdę. Więc... Nope. Podniesiona, easy. Okej, to jest AFK Survivor, fajnie, podoba mi się. A jednak nie jest AFK. A, coś miałem mówić. No więc, co mówię, Ruina byłaby dobra, gdyby używali tylko killerzy, którzy A. Są słabi, B. To nie, żeby... Znaczy, Ruina taka do pomocy słabym killerom jest potrzebna. Tak, to jest potrzebne, zgadzam się. Ale gdy widzę ruinę w każdej grze, nieważne jaki tier to jest killer, nieważne czy to jest top 1 killer, top 2 killer, whatever. W każdej grze. To nie tak, że to jest tylko po to, żeby używali, czy żeby głównie używali słabi killerzy albo coś w stylu Wraitha, coś w stylu Clowna. Nie, jest używane przez każdego. Przez każdą zarąbaną nurskę, spiritkę, Hilego, Bilego. I właśnie przez takich ludzi Ruina dostaje reworka. Tak mówię, ja jakoś nie będę opłakiwać, dam sobie bez niej rady. Wam też radzę się przyzwyczaić. To nie boli. Co z takich ciekawych jeszcze rzeczy? A, jak będzie działać? Teraz w momencie, w którym odchodzę od gena, tak jak widzicie, tamtego gena zostawiłem, to on by się automatycznie zaczął regresować, w sensie tak jakby go killer instant kopnął.
Fuck. Tylko to jest dalej Hex. O, by the way, to jest Prestige ten. Czy, to jest Legacy Nurska chyba. Legacy 1? Tak, to są Legacy 1 Nurska. Fajnie, podoba mi się to. Polecam. Okej, mogę wyjść. Więc to jest tak jakby... Więc to jest perma kopnięcie dla wszystkich genów, co nie? To jest naprawdę, to jest silne. Moim zdaniem to jest silne, ale to nie jest niezbalansowanie silne, tak to ujmijmy. To jest Nurska, to jest Nurska. Właśnie to. Chodź, teraz się mogę wymacać. Więc widzicie, to wszystko ma swoje miejsce. Run. Co ona robi? Back to the hook. Ale ten. Więc wiecie, to jest dobre. Oj, fuck. Unlucku? <laughs> Easy clap. Legacy Nurska, easy clap. Ale dobra, więc to jest perma kopnięcie, permanentne kopnięcie na wszystkich genach. Dopóki stoi Hex, bo to jest cały czas perk na Hexie. <laughs> No pa. Więc ten. Jeszcze takie fajne kombinacje, bo perk do Pig, ten nad genami, Surveillance, to jest po angielsku, nie wiem, jak się nazywa ten drugi, ale ten genowy perk od Pig, to on działa z tym. Więc jeśli ktoś zacznie robić gena, przestanie, to nagle ten gen zaczyna się wam palić na... Znaczy palić, zaczyna się wam pokazywać na biało. Więc to jest naprawdę fajna kombinacja, naprawdę spoko działać to będzie.
Co jeszcze z takiej rzeczy? Podoba mi się płacz killer mainów na forum DBD. A propos straty ruiny. Naprawdę popcorn się przydał. Takie widowisko z ich płaczu i szlochów. Okay. Go! Oczywiście, że Noed, bo dlaczego Nurska by nie miała mieć Noeda? I chusteczka. Oj, dupa, nie żyje. I do 4 liter. Bo oczywiście, że to musi być zarąbany tryhard. Slack build zarąbany. Powinien był sklansować wszystkie totemy. Też moja wina, trudno. Nie, co się łudzić. Tu leży Noed, więc go next. Dobra. I to chyba było na tyle w tym momencie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. To na razie tyle. Siema. Hello.